Środa, piętnastego maja, Michał Mendak, witam Państwa i zapraszam na program Telewizja Ostrowiecka. Rozpoczynamy od prognozy pogody. W nocy temperatura dziesięć stopni Celsjusza, możliwe opady deszczu. Wiatr powieje z prędkością osiem kilometrów na godzinę, a ciśnienie wyniesie tysiąc trzynaście hektopaskali. Biometr niekorzystny. Jutro zachmurzenie umiarkowane, temperatura nawet dwadzieścia jeden stopni Celsjusza. Wiatr powieje z prędkością dwunastu kilometrów na godzinę, a ciśnienie wyniesie tysiąc dwanaście hektopaskali. Biometr neutralny. W programie czas na serwis informacyjny. Zapraszam. Dziś w Ostrowcu Świętokrzyskim odbyły się powiatowe obchody Dnia Strażaka. Jak zwykle była to okazja do wręczenia odznaczeń i awansów.
Poczet sztandarowy. Poczet Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Ostrowcu Świętokrzyskim prowadzić.
A w poczcie sztandarowym widzimy młodszego kapitana Tadeusza Włodkowiaka, aspiranta Łukasza Dorosza oraz starszego sekcyjnego Rafała Wojcickiego.
Miesiąc maj jest tym miesiącem, gdzie praktycznie we wszystkich jednostkach Państwowej i Ochotniczych Straży Pożarnych odbywają się strażackie uroczystości. Strażacy świętują. Jest to miesiąc, gdzie strażacy, strażacy zostają wyróżnieni, odznaczeni, dostają awanse na wyższe stopnie służbowe za formie docenienia za tą ciężką, codzienną i profesjonalną służbę.
Nie zawsze jest tak pięknie jak w tym miesiącu maju. Na co dzień służymy ofiarnie, z pełnym poświęceniem, czego dowodem są tysiące akcji ratowniczo-gaśniczych na terenie naszego województwa świętokrzyskiego. Rok ubiegły to ponad czternaście tysięcy trzysta zdarzeń, przy których uczestniczyli strażacy i Państwowej, i Ochotniczej Straży Pożarnej. Wśród tych zdarzeń nie brakowało zdarzeń bardzo poważnych, trudnych, pożarów dużych, zdarzeń, których, podczas których wymagane było użycie specyficznego sprzętu i wymagana była ogromna wiedza i zaangażowanie ratowników. Dzień Strażaka to czwartego maja, ale świętujemy cały maj. Z okazji naszego wspólnego święta chciałem, chciałem życzyć wszystkim strażakom Państwowej Straży Pożarnej i druhom z Ochotniczej Straży Pożarnej przede wszystkim dużo zdrowia, tyle samo powrotów, ile wyjazdów, satysfakcji spełnionej profesjonalnie i nienagannie służby oraz życzyć Wam, aby społeczeństwo darzyło Was ogromnym szacunkiem za to, co dla społeczeństwa robicie. Gratuluję wszystkim dzisiaj odznaczonym i awansowanym na wyższe stopnie służbowe, a święty Florian niech nad Wami czuwa.
Dzisiaj chciałem, Szanowni Państwo, dzisiaj chciałem Straży podziękować, a także złożyć życzenia. Podziękować za Wasze bohaterstwo i zaangażowanie. Szczególnie doceniamy my, samorządowcy, którzy wiemy, w jakiej ilości akcji uczestniczycie, na jakie niebezpieczeństwo się narażacie, ale także jaki jest efekt Waszej pracy. Mam nadzieję, że ten zawód satysfakcjonuje Państwa. Jesteście zawodem, który cieszy, wykonujecie zawód, który cieszy się jednym z największym zaufaniem społecznym. Mieszkańcy całego powiatu to obserwują. Zawsze wiemy, że możemy liczyć na straż, czy to państwową, czy to ochotniczą. Niejednokrotnie Państwo przez te wszystkie lata pokazaliście, jak jesteście zaangażowani, jak jesteście bohaterscy i ofiarni, i za to serdecznie dziękuję.
Mieliśmy przyjemność przekazywać sobie sprzęt zakupiony w tamtym roku, ale tak jak było powiedziane podczas uroczystości, mamy plany już na, na rok dwa tysiące dziewiętnasty, bardzo piękne plany, dwa samochody gaśnicze. Będzie piękna sprawa, jeżeli w miesiącu wrześniu przyjadą tutaj do naszej komendy. W ramach oczywiście ustawy modernizacyjnej pozyskamy dwa średnie samochody z elementami, elementami ratownictwa drogowego. To była garstka ludzi odznaczanych, ponieważ w sobotę jedenastego maja były wojewódzkie obchody Dnia Strażaka, gdzie część strażaków ostrowieckich tam odebrało medale, awanse. Pozostali, którzy nie byli, nie, nie mogli uczestniczyć w Kielcach, odebrali awanse dzisiaj. Jest to ponad trzydzieści awansów w naszej komendzie. Strażaków mamy sto dziewiętnaście, także mamy fajny procent nagrodzonych strażaków za tamten rok pracy.
W Ostrowieckiej Szkole Specjalnej stosowane są różne metody terapeutyczne. Jedną z nich jest teatr. Podopieczni chętnie występują na scenie, o czym można było się przekonać podczas ostatniego pokazu Teatru Cieni.
W dniu dzisiejszym przedstawiliśmy Misterium Męki Pańskiej w formie Teatru Cieni. Forma ta jest formą szczególną, z tego względu, że umożliwia ona aktorom wzięcie udziału w przedstawieniu bez względu na to, czy mają problemy w komunikowaniu się werbalnym, czy też nie. Zazwyczaj dzieci, które występują w przedstawieniach szkolnych, są to dzieci, które mają piękną dykcję, potrafią się bezproblemowo porozumiewać. Natomiast w zespole szkół specjalnych są dzieciaki, które miewają różne problemy, również z komunikowaniem się werbalnym. Dlatego też chcieliśmy, aby każdy uczeń mógł poczuć się dowartościowany, doceniony i mógł wystąpić w przedstawieniu w roli głównej, czyli jako ten aktor. Stąd też taka zmieniona formuła, czyli Teatr Cieni.
W naszej szkole obejrzeliśmy powtórnie Misterium Męki Pańskiej przygotowane przez uczniów i pracowników Zespołu Szkół Specjalnych. Misterium to odegrane było w formie Teatru Cieni. Można powiedzieć, że Teatr Cieni to bardzo, to doskonała forma terapeutyczna dla naszych uczniów, ponieważ wielu z nich ma problemy z mową czy z innymi po prostu tutaj formami przedstawienia aktorskiego w związku ze swoimi różnymi niepełnosprawnościami. Więc Teatr Cieni daje taką alternatywę, aby to przedstawić za pomocą gestu, emocji, z podkładem muzycznym. Daje to wspaniałe efekty. Dzieci i młodzież, która występowała w naszym przedstawieniu, bardzo chętnie brała udział w próbach oraz tutaj już finalnie w, w tym misterium. Towarzyszyły temu duże emocje, ale dużo też radości, zadowolenia z tego, że właśnie w takiej formie mogą, mogą wystąpić, mogą wyrazić swoje emocje, swoje odczucia dotyczące właśnie tematyki religijnej, tematyki misterium Męki Pańskiej.
Zaprosiliśmy przedszkolaków, aby też zobaczyli, jak nasi, nasi uczniowie potrafią wyrażać siebie, wyrażać to, co przeżywają. I przyszła, przyszła dzisiaj zaproszona była przedszkole zaproszone numer dwanaście i oni, jak panie tu powiedziały nam, że bardzo żywo uczestniczyły, przeżywały to, co nasi uczniowie przedstawili.
Artur Goc wystąpił w Biurze Wystaw Artystycznych z koncertem największych przebojów kabaretu Starszych Panów. Koncert to inicjatywa Miejskiej Biblioteki Publicznej.
Proszę Państwa, od wielu lat Miejska Biblioteka Publiczna przy wsparciu niejednokrotnie Biura Wystaw Artystycznych organizuje różnego rodzaju imprezy po to, żeby Państwa zachęcić do przychodzenia do biblioteki, do korzystania z tego, co oferuje ostrowiecka kultura. Za chwilę przed Państwem wystąpi pan Artur Goc, młody wokalista, ale również aktor scen warszawskich i y, łódzkich, y, który jest laureatem, y, otrzymał tytuł wokalisty roku dwa tysiące szesnastego. Jak już wcześniej mówiłam, napisano o nim y, książkę. Dzisiaj przyjechał w towarzystwie do nas dwóch swoich przyjaciół, muzyków, których już sam za chwilę Państwu przedstawi. Myślę, że będzie dzisiaj okazja do y, świetnej zabawy, do pięknych y, wrażeń. Po spotkaniu, po recitalu, z tego co wiem, będzie możliwość nabycia płyty z utworami, pewnie z autografem. Przed Państwem Artur Goc.
Nie żałuję letnich dzionków, róż, poziomek i skowronków, lecz jednego, jedynego jest mi żal. Adio pomidory, adio ulubione, słoneczne zachodzące, te zamiłości stół. Nadchodząc wieczory, sałatki niejedzone i do znowu rokujące i wróżek słów. O cóż, że jeść ja będę zupy i tomaty, gdy pomnę wciąż wasz świeży miąższ. W te witaminy przebogaty, adio pomidory, adio utracone przez długie, złe miesiące. Wasz zapach będę czuł, hej! Owszem, była i dziewczyna, i miłości pajęczyna, co oplotła drżący dwukwiat naszych ciał. Porwał dziewczę zdrady poryw i zabrała pomidory.
Te ostatnie, co schowane przed nią miał. Addio pomidory, addio ulubiona wesołeczka zachodzące za późno przesyła. Nadchodzącym wieczorem, zagadki jedzone i znowu panującej usłyszę
Na dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w programie Telewizja Ostrowiecka. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Twoja żona, narzeczona, mąż lub chłopak ma imieniny lub urodziny i nie masz pomysłu na prezent? Jesteś budowlańcem i potrzebujesz profesjonalnego sprzętu? Twój ukochany synek lub córka ma urodziny i nie wiesz, co sprawi mu największą radość? My wiemy! Zapraszamy do naszego Lombardu przy ulicy Rynek czterdzieści cztery oraz Alei Jana Pawła drugiego osiemdziesiąt trzy C w Ostrowcu Świętokrzyskim. Oferujemy bardzo duży wybór biżuterii męskiej i damskiej ze srebra, złota oraz biżuterii sztucznej ze stali szlachetnej, elektronarzędzia, sprzęt R T V i A G D, laptopy, telefony komórkowe, konsole do gier i gry. Bardzo duży wybór zabawek dla dzieci, rowery nowe i używane. Powiedz nam, czego potrzebujesz, a my postaramy się sprostać Twoim oczekiwaniom. Dla amatorów gier oferta specjalna, wymiana gier na konsolę. Przyjdź, sprawdź i poleć nas znajomemu. Czynne siedem dni w tygodniu od ósmej do dwudziestej.
Jesteś patriotą? Poszukujesz odzieży patriotycznej lub wojskowej, akcesoriów militarnych? Zapraszamy do sklepu Patriota na ulicy Okólnej osiemnaście. Znajdziesz u nas koszulki, bluzy, spodnie, czapki, nerki patriotyczne, spodnie, kurtki, plecaki, buty wojskowe. W naszym asortymencie znajdziesz również wiatrówki bez zezwolenia oraz noże. Powiedz, czego potrzebujesz, a my postaramy się spełnić Twoje oczekiwania. Czynne od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta siedemnasta, sobota dziewiąta czternasta. Przyjdź, zobacz i poleć nas swoim znajomym.
Firma Dartel powstała w dwa tysiące pierwszym roku. Naszą specjalnością jest sprzedaż nowych i używanych telefonów komórkowych wszystkich dostępnych marek, dystrybucja modemów internetowych, tabletów, zestawów słuchawkowych, pokrowców, szkieł hartowanych oraz innych akcesoriów sprzętowych. Prowadzimy serwis gwarancyjny i pogwarancyjny. Podejmujemy się również napraw urządzeń po zawilgoceniach i zalaniach. Wymieniamy głośniki, buzery oraz stłuczone dotyki w telefonach. Dajemy gwarancję na nasze produkty i usługi. Wyróżnia nas profesjonalne podejście do każdego zlecenia oraz troska o najwyższą jakość jego realizacji. Zapraszamy do kontaktu. Adres: ulica Kościelna szesnaście A, Ostrowiec Świętokrzyski.